Coś uderzy na pewno. I po tym, po cegielni.
Umorzone.
Jebany ty!
Powiem ci, że z żadnym mężczyzną nie byłem tak blisko jak z tobą.
Twoja kolej.
Do domu, kurwa!
Dziś odcinek specjalnego miejsca. Trening z naszymi chacharami poprowadzi zawodnik KSW Michał Domin. Witaj.
Cześć. Zrobimy tak, żeby się wam trening nie tylko podobał, żebyście tą salę na pewno dobrze zapamiętali, nie tylko polubili, ale i pokochali.
Tak też pewnie. Michał jest to zawodnik KSW, który część przygotowań do swoich walk przeprowadza u nas w studiu treningu personalnego Healthy. Dzisiaj w ramach rewanżu poprowadzi trening z naszymi chacharami. Także serdecznie zapraszamy.
Wcale się nie boimy. Kurwa, ja jestem od piątku na antybiotyku. Pompa będzie, tak Rafał?
Gluten w dupie.
Pompa! Augmentin se zajebałem.
Dobra, zaczynamy od stawu. Nadgarstki, prawa kostka w jedną stronę.
A jak kurwa naraz?
Na raz, koordynacja. I w drugą.
Ja pierdolę, to...
I druga noga.
Kurwa mi ta noga coś nie krzaczy.
To...
Okej, kolana do środka.
Proszę.
O kurwa, u mnie szczela coś.
No nie przejmuj się, umiesz. Na zewnątrz.
Trzeba nasmarować.
Razem lewo.
A co wy się tak kurwa śmiejecie? Tu stanęli taki we dwóch.
Trenerskie prawo się trochę pośmiać. Po 10 przysiadów.
Mamy
Mamy jeszcze takiego zawodnika specjalnego.
dodatkowy zawodnik. To jest UFC zawodnik.
Odchudzony Adam.
Ahoj! Najbardziej odporny zawodnik na sali, z całą pewnością.
Ja podejrzewam, że on też by mi najebał.
Ramiona w przód.
O ja pierdolę. Mama powiedziała, że za dużo klnę na tych filmach.
W tył.
Ja pierdolę kurwa, ale jak tu nie klnąć.
Co teraz robisz w związku z tym, Tomaszu?
Przedramiona na zewnątrz.
Mrugam dwa razy.
Do środka.
Pamiętaj, nie trzy razy, bo możesz się za bardzo zmęczyć.
Głowa przód, tył. Na boki.
O Jezu, kurwa.
Pierwsza kontuzja.
<laughs> Pierwsza kontuzja podczas rozgrzewki.
Za siebie.
Daj Voltaren.
Będzie dobrze. Pełne w lewo. Biegniemy. Dawaj, w kółeczko.
Proszę, raz, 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 Tomek.
Tu za trenerem się biegnie, ty gamoniu.
<laughs> Co zrobimy sobie na odwrót, to ja pobiegnę za wami. Żebym was dobrze widział.
Ja pierdolę, ja spierdalam.
<laughs> I lecimy. Skip A.
Tu raczej wątpię. Przepraszam.
I skip C. Jedno tyłem.
Nie wiem, czy wam się kiedyś zdarzyło skip B, wypchnięcie nogi w przód.
Ale się ruszają. Co te kocie ruchy? Proszę.
I na zewnątrz.
Chyba ajkosy wychodzą w Tomku.
Ja myślę, że oni już po rozgrzewce będą dość wyczerpani, ale to dobrze. Przygotowani do części głównej.
Stopy na zewnątrz.
To jest kurwa trening?
Rozgrzewka.
Tomek, nareszcie jakiś trening normalny, co?
Do środka stopy.
Słuchajcie się trenera, bo z tym trenerem nie ma żartów.
Ja.
No. Kujawiaczki, proszę.
Przemian. Gdzie uciekasz? Wracaj!
To w nos zajdzie.
Ja od tego tu jestem dzisiaj. O to byłem proszony.
My ci damy więcej.
Tak? Przemyśleć moją poważne propozycje.
Przebijemy ich ofertę.
Korupcja jest karana w tym kraju i to bardzo.
Kurwa, mi zegarek mówi, że mam za wysokie tętno. Zwolnij!
Dobra, to zaczynamy elementy gimnastyczne. Od najprostszych, przewrociki w przód, co jest ważne. Broda, żeby kierowała się w stronę mostka przede wszystkim, żebyście nie zapikowali gdzieś czołem w matę. I po jednej długości.
Od przodu.
Brodę mocno do mostka.
O, już się w głowie kręci. O, cicho, cicho.
Gdzie on jest, kurwa? Ja jak Najman, już chuj,
Dawaj, Tomek, dawaj.
Jeszcze ze trzy.
oj, ja się zżygam.
Nie no, Marcina musisz przebić, nie masz wyjścia.
To zrobię jeszcze jeden.
To chodźcie, spróbujemy w tył w takim razie. Na spokojnie, z niskiej pozycji. Kładę się na plecy, przerzucam nogi.
Pik.
Tak samo, broda do mostka.
Łatwizna.
No pewnie, że tak. Dawaj. Kładziesz się na plecy, cyk, ładnie.
Uuu. Jak pantera. O, jak mi się w głowie kręci.
Dobrze.
Ja biorę antybiotyku.
Dawaj, jeszcze jeden.
Nie no, brawo.
Bardzo dobrze, Paweł. W środę na 16.
Grupa początkująca judo ćwiczyła.
Okej, wystarczy.
Pudzian po 13 latach może stoczyć się z Mamedem, a ty możesz się stoczyć z tej sali.
To nie, nie. Ja jestem poważnym starszym panem, kurwa, nie dla mnie takie rzeczy.
Że ja już nigdy w życiu nie obstawię ani złotówki przeciwko Mariuszowi na pewno. Nie?
Ty czerwony.
Ja już mówiłem, że go załatwi Materla. Mówiłem, o wielu zawodnikach mówiłem, że go załatwią, a Mariusz zawsze jakoś tak udowadnia mi, że jednak nie mam racji.
On idzie do tego pink MMA.
Nie postawię przeciwko niemu ani grosza, przysięgam. Zrobimy sobie przewrocik przez bark, tak? Czyli jak mam lewą nogę z przodu, to prawą ręką macham w stronę lewej nogi.
Ty, no to ja idę dalej siedzieć, kurwa. Dalej przewroty są.
I na odwrót, jeżeli mam prawą nogę z przodu, to macham lewą ręką w stronę prawej nogi.
Ja pierdolę, ty widziałeś to?
Ała! Jest urodzony ninja! Jeszcze ze trzy próby i będzie, dawaj.
O, teraz już lepiej.
Zdecydowanie.
Pokaż jeszcze raz.
Prawa ręka do lewej nogi z przodu. Pyk.
Cicho, teraz patrzmy jak. Yeah.
Bardzo ładnie.
To jest 18 lat.
Zdecydowanie powyżej oczekiwań.
To będzie gorzej.
No właśnie, bo ja też jakoś tak nie umiem. O panie!
Dawaj, jeszcze raz. Zawsze jedna strona jest słabsza. Mało kto ma zupełnie symetryczne umiejętności.
Kurwa, mi się tymi klopsami odbija teraz.
O której zjadłeś klopsy?
O 6:30.
To coś czuję, że jeszcze dzisiaj o nich usłyszymy.
Ja ci mówię, ty zrezygnuj z tego Camaro, bo to nie jest warte tego.
Zrobimy kolejne ćwiczonko, to jest pad na plecy. Co jest ważne przy padzie na plecy, żeby to zrobić jednocześnie. Czyli jednocześnie uderzam rękoma o matę i jednocześnie plecy spadają. To może być trudne, jak na pierwszy raz, synchronizowanie tego, więc najpierw spadają plecy, potem umawiamy się, uderzają ręce. A jak ktoś potrafi to zrobić dobrze, to może się wybić, nic mu się nie stanie, ale może nie dziś, jeszcze nie dziś,
Proszę. Proszę.
Ale ja przy nim to bym nie zdążył 3 razy klepnąć, kurwa.
co?
Wymachuj, nie
I przewrocik przez bark, albo przez jeden, albo przez drugi.
Widzisz, jakbyś szybciej robił, to by nie dodał przewrociku, a ty gadasz, gadasz i ten.
Lecimy, dawaj.
Ja bez przewrociku.
Dawaj, coś uderzy na pewno.
O matę, głowa na bok i przewrocik.
Upadnięciem na pleca rękami trzeba dać napis 3 godziny później.
Z palcy wybijasz się w górę, spadasz na plecy, dłonie przy biodrach uderzają o matę.
Dłonie przy biodrach uderzają mocno.
Na wysokości bioder.
Nie wiem, gluten, laktoza zły wymordowany, nie jeść, kurwa, na wysokości.
Trochę na dupę było, nie?
No i przewrotka do tyłu.
Dawaj, próbuj. Teraz ty. Twoja kolej.
Do domu, kurwa. Przecież tam rolnik szuka żony.
Oła!
Ło, kurwa.
O, z impetem, z impetem.
Ale ja przywaliłem plecami, co?
Niżej, niżej. Pyk. Dobrze, i przewrocik. Ale przez jeden bark albo przez drugi, nie prosto.
O, przez ramię.
Paweł, to wszystko przez te skarpety, co sobie.
To są całe kalesony tam włożone.
Teraz mam dla was fajne, skomplikowane ćwiczenie. Siądźcie sobie naprzeciwko mnie, spróbujemy to zrobić synchronicznie, powiedzmy. Złapcie się tutaj pod kolana, broda mocno do mostka.
I kołsanka.
Przewracam się na bark, nie na plecy, to jest bardzo ważne. Pyk. Broda do mostka i teraz tylną nogą, czyli w waszym przypadku lewą, w moim prawą. Zaczynam sobie dreptać dookoła siebie, tak żeby ciężar ciała przenieść na kark. My to nazywamy przewrotem przez kark. Pyk, tu idziesz i teraz tak, tutaj mocno wchodzisz na ciężar i tu idziesz dokładnie. I drobnymi kroczkami na drugą stronę.
Paweł ma predyspozycję.
Człowieku, fame czeka.
Fajnie, kurwa. Ty idziesz do Pink Master, kurwa.
nie jest takie powiedziane, że nigdy nie, także...
No ping, tam będziesz walczył z tymi transwestytami, kurwa.
Wybierz sobie stronę.
Co znaczy na kark?
Dobra.
Cyk, brodę do mostka i teraz idziesz tu, a tu się dźwigasz.
A wyglądasz jak taka...
Pyk, a dawaj, ja cię tu dźwignę.
Ta, aż taki silny to nie jesteś.
Jest.
Brawo.
Jebany ty. Weź, dobrze, że trzeba zapamiętać go, kurwa.
Dawaj, kurwa, to źle robię.
No co dawaj, kurwa.
Co mam zrobić?
No możemy się założyć, kto go podniesie wyżej.
Jestem nierozgrzany, ale dobra, spróbujemy. To ja wam podrzucić.
No, ja, kurwa, jak w Titaniku masz mnie podnieść.
Ale 3 minuty cię mam utrzymać, czy ile?
Nie, no wystarczy, żebyś mnie podniósł, kurwa. Tak jak on przed chwilą.
Titaniku, kurwa, żebyście nie poszli do Camaro i żebyście szyb nie mieli zaparowanych. Co się tak boisz, Tomek? Co się stało?
Oj, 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 oj.
Worek, niszczysz worek. I przysiadziki.
Tomek, jestem nierozgrzany.
Oj, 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 oj. Spierdalamy. Idziemy stąd, Paweł, chodź, kurwa. My strategię obmówimy.
Moim zdaniem szykują się na ciebie.
Tak?
Tak, szykują się na ciebie, tak. O, popatrz już strategię.
A przygotowali jakieś basebole?
O ile ty masz lat?
28.
A długo ćwiczysz?
No 16 lat.
Ponoć 2 tygodnie.
16?
Jakoś mając lat 12 zacząłem chodzić gdzieś tam na pierwszą sztukę walki, na capoeirę w moim wypadku. No a potem coraz bardziej dochodziłem do wniosku, że ja mniej chciałbym tańczyć i robić akrobatycznych trików, a bardziej chciałbym się bić. No i kierowałem się w stronę gdzieś tam coraz brutalniejszych sportów walki.
Zobacz, aż mu oczy wyszły, jak to teraz powiedziałeś.
Ty kurwa, no znowu mi pika, mam za wysokie tętno, muszę odpocząć.
Mając 16 lat w sumie zacząłem gdzieś tam walczyć w Muay Thai. Zacząłem trenować Muay Thai, walczyć w zasadzie zacząłem 2 lata później, mając 18.
O to jest kurwa.
Potem do MMA to już była krótka, krótka droga, krótka piłka.
A to nie, to widzisz, my to tak kurwa staramy się o taką sylwetkę, żeby w Mielnie bez koszulki chodzić.
To nie trzeba mieć sylwetki.
Paweł jak do tej pory on dwie pary skarpet wkładał, chodził po tym.
Sylwetkowo to tutaj panowie cię przygotują na pewno, bez wahania.
No i mam wątpliwości.
Ale chodźcie, bo ja mam dla was jeszcze parę fajnych elementów.
Ale on też tam jest 16 lat.
O, on mi każe regenerację zrobić, 20 minut teraz.
Arun! Dobra, teraz będzie trudny elemencik, czyli zrobimy sobie kołyskę. Całość powinna wyglądać mniej więcej tak. Raz na jedną, raz na drugą stronę.
Nie ma problemu.
Coś mi nie było w karku.
Ty, jak ja bym przyszedł na pierwszy trening, to już tak bym mógł to robić?
To już byś na drugi nie przyszedł.
Już dzisiaj musisz to zrobić.
To nie jest <laughs> To nie jest Wodzisławska.
Bo ja wolę na fitu. Na Wodzisławskiej nie można się spocić, bo mi od razu wycierają, przerywają trening.
Ej, ja tam robiłem całkiem ciężkie treningi.
A i tam tak... Ej, tam tak wygląda trening właśnie, jak tam stoją.
Kurde.
No, szybciej się musisz zacząć prostować.
Prostować.
Umorzone.
O!
No, musisz się odgiąć.
Jak nie, to kurwa...
To jest takie ćwiczenie, któremu musisz zaufać. Jak spadniesz płasko, to będzie bolało. Jak spadniesz po kolei, element po elemencie, to będzie pięknie.
Co ty mówiłeś? Że Michała pokonasz? Brawo! Kurwa! To są te kurwa tampony dla krowy.
Próbuj.
Ona chuj podchodzi z tą kamerą, kurwa.
No to pierdola.
A to nie można pomedytować coś.
Kurde. Tak nie rób, bo trzeba się wygiąć.
To jest inne ćwiczenie, ale... Dobra, ale słuchajcie, mam dla was zajebiste ćwiczenie, właśnie na to wpadłem.
Dawaj.
Rafał, mogę cię na chwilę prosić?
O, o.
Ja uwielbiam, uwielbiam.
Korzystamy Rafała. Rafał nam posłuży jako drzewo. Rafał stabilnie. Ja skakuję sobie na Rafała.
A.
Przechodzę sobie dookoła.
Pięknie.
Idę sobie całkiem na drugą stronę. Tutaj staram się dalej nie spaść.
Ale to ja mam Tomka utrzymać, czy co,
I przechodzę.
Powiem ci, że z żadnym mężczyzną nie byłem tak blisko jak z tobą.
kurwa?
Nie ma majtek!
Same mięso.
Mi krzyż pęknie, kurwa, chłopie, że on jest cielak dużo waży. On ma tą koszulkę uciskającą, o, a tu jest, kurwa.
A co byś powiedział, jakby Adam był? To co?
Trener też proszę tutaj stanąć.
Mówiliśmy, o właśnie.
Dobrze tylko spodnie związać.
No to jest zadanie dla was, panowie.
Patrz, kurwa, będzie mi tu podjeżdżał z tą kamerą.
O kurwa.
No, poruchałeś ostatnio, bo już możesz więcej nie poruchać, kurwa.
Albo jeszcze mi się spodoba, dawaj.
3, 4, ale pierdolne, tylko się kurwa utrzymaj.
Dawaj.
3, 4.
No i kręcie, ja cię trzymam.
W brazylijskim to oni się tak łapali, o!
No i dookoła teraz.
Pięknie! Proszę! Proszę!
Nogi.
I teraz musisz przejść po nim, bokiem.
No teraz to się z plotą nie przejdę, kurwa. Odwiąż mnie.
Pod ręką, pod ręką musisz.
Pod ręką musisz przejść.
Dawaj. Przynajmniej mi tak jest łatwiej, nie?
Właśnie, no.
I wtedy sobie mogę manewrować nogami do przechodzenia.
A ty chcesz znowu, żeby za pupkę cię.
Uważaj, bo mam hemoroidy, nie rozszerzaj mi pośladków.
Dawaj.
Uwaga, 3, 4.
4. O, kurde, dać.
No, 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 no.
Brawo!
Brawo, brawo, naprawdę brawo, panowie.
Ja pierdolę, przecież to jest wieprz, kurwa.
Uznajmy, że mamy rozgrzewkę za sobą.
Chłopie.
Przejdziemy sobie w takim razie do jakiejś techniczki może, nie?
Dawaj.
Zrobimy sobie w takim razie najprostszą technikę z brazylijskiego jiu-jitsu, ale zarazem najskuteczniejszą. 90% skończeń to jest duszenie zza pleców.
Ja cię.
O kurwa.
Mata Leo. Ja sobie wbijam tutaj. Łapię sobie Tak zwany seatbelt, tak? Czyli tak jak pas w samochodzie idzie sobie po ukosie, tak ja jedną rękę mam pod pachą, drugą mam nad jego barkiem. Tutaj będę chciał sobie wpiąć nogi, czyli jedną nogę wpinam sobie tutaj, drugą tutaj. Nigdy, broń Boże, nie zapinam nóg w taki sposób. No tam jest taka bardzo przykra dźwignia na kostki, to znaczy gościu zapina nogi na moich. No narzuć jedną nogę, drugą i teraz ostrożnie, żebyś mi nie urwał nóg, dociskasz na dół.
No. A widzisz.
No i mi się tam bardzo nie podoba i jest niefajnie i ja to odklepuję.
I to już jest koniec, tak?
Wierzcie mi na słowo. Natomiast tutaj skupimy się na tym, żebym ja tą ręką, która jest przełożona pod pachą, skierował się na górę nadgarstka. Bo teraz jak gościu się będzie bronił, żebym ja go tutaj nie udusił, to od czego zacznie?
Od klepania 3 razy.
Od rozrywania rąk. Jak będzie rozrywał ręce, to ja puszczam górną, dolna wślizguje się dalej. Wiem jak klepać?
Jeszcze nie.
Jak 3 razy odklepiesz, to ja puszczam, nie? Chodzę sobie tutaj, zapinam sobie rękę za biceps, kieruję ją za głowę i zaczynam nabierać powietrza w płuca, jednocześnie ściskam ręce.
No. I to już jest po wszystkim.
Jak się broni, przede wszystkim nie dać sobie zajść za plecy. Wcale to nie jest takie rzadkie, zawodnicy w walce są spoceni, są śliscy. Jest dużo łatwiej to zrobić niż tak naprawdę w warunkach treningowych, na sucho, w koszulkach, w rashguardach.
Zrobić.
Ja w związku z mężczyzną zawsze stoję z tyłu.
No tak, generalnie w pozycji od tyłu należy pamiętać, żeby zawsze być z tyłu.
A w trójkącie uważać, żeby się nie styknąć sisiorkami.
No człowieku, to jest...
Tylko ty rób to z wyczuciem, chłopie, kurwa.
Dobrze, pamiętaj 3 razy.
No kurwa, czuk, no to będzie się popisywał teraz.
Umówmy się, że 2 razy jeden, 2 razy drugi.
I co, tak mu?
Pyk, pyk, tak, ale która ręka miała być zapięta z góry?
Tak?
Tak jest. Dlatego, że jak on będzie się bronił, będzie spychał twoją górną rękę, to ta, która jest dolna, wpłynie sobie pod szyję.
Aha.
Pyk, zapinasz nogę jedną, drugą.
I teraz?
No i teraz czekamy, aż gościu się zacznie bronić, nie? On ściąga sobie rękę.
On nic nie ściąga, on jest kurwa nieżywy, zobacz, kurwa, mogę z nim robić co chcę.
Zepnij mu ręce. I wciskasz, no ale nad barkiem, nad barkiem. Prawą rękę nad barkiem.
O, nie, kurwa.
O, proste!
Jest, jest, mamy walkę.
Uciekł! Uciekł! Mago!
Gdzie klepanie? Klepie się wewnętrzną stroną dłoni, nie zewnętrzną.
Ja cię tutaj rozluźnię, kurwa. Zaraz ci zajmie pawulon.
Tak, tylko która ręka miała być z góry? Tak jest, teraz się zgadza. Co dalej? Gościu zaczyna spychać ręce, nie? Ciach. Ty teraz prawą rękę będziesz chciał wślizgnąć pod jego szyję głęboko.
No.
O!
Powstanie nowa dźwignia.
Dalej, dalej. Trochę ci się wyślizgnął, ja bym wchodził na niego. Kto pierwszy u góry wygrywa. Mamy pełen dosiad, tak jest. Zmiana pozycji, sweep. Punkty dla zawodnika w czerwonym rashguardzie.
Proszę, ale idą, ale idą.
Ja już jestem po sile.
Już?
Stawiamy.
Kupujcie pay-per-view!
Ale jak oni wytrzymują tyle rund po 3 minuty, kurwa? Ja pierdolę. Nie, fajnie, tylko że my siły do walki mamy na 30-40 sekund, kurwa. Chłopie.
Przecież Zuj.
Tylko Najman. Najmana w czasie, gdy mamy największą siłę, pokonalibyśmy 3 razy.
Sprawdzimy wasze umiejętności bokserskie.
Zaraz chcesz klopsy pomidorowe?
<laughs> Wiedziałem, że wrócimy do klopsów. W takim razie spróbujemy sobie zacząć od najprostszej techniki, to jest lewy prosty, tak? Obaj jesteście praworęczni?
Tak.
Praworęczni, więc lewą nogę ustawiamy sobie z przodu. Ciężar ciała staramy się...
Na lewą?
Tak jest, lewa z przodu, ciężar ciała tak mniej więcej po 50% na nodze.
I z biodra.
No, coś tam się kiedyś...
Coś się kurwa oglądało na YouTubie.
Coś nie coś potrafi, tak?
Matko jedyna.
Prawa ręka jest jak przyspawana tutaj kostkami do ta druga.
Prawa.
Kurwa.
Słoma siano.
Prawa, czyli tylna, jest przyspawana tutaj kostkami do łuku brwiowego. Łokieć tak samo jest jak najbliżej tułowia, tutaj musisz chronić wątrobę. Lewa barkiem jest wysunięta odrobinkę do przodu, tak żeby sobie tutaj chronić twarz. I tutaj sobie to jest bokserska, powiedzmy, pozycja. Inaczej, to jest pozycja do walki w stójce. Zaczniemy sobie od lewego prostego z lewym kroczkiem do przodu, tak? Czyli jednocześnie lewy z lewą. Co jest ważne w ciosie prostym? Żebym ja się tutaj cały czas zasłaniał własną ręką. Czyli nawet jak ja jestem z przodu, wyprowadziłem cios, to tutaj cały czas zasłania mnie moje ramię. Dobrze.
Walczę z gościem w KSW.
Pyk. Nawet unik jest, proszę, dobrze.
Coś nie coś potrafię.
Ty się nie śmiej.
Ja się nie chwalę, ja mam talent.
Kurwa, gdzie on jest? Kurwa.
A masz. A masz. Lewą walimy, tak?
Tak jest.
Jemu łatwiej pójdzie, bo masz poślizg.
A. Takie dzwoneczki, kurwa. To jest w pakiecie? I to co, szybko trzeba wracać, nie? Czy jak to było?
Bardzo szybko trzeba wracać i nawet jak zadajesz cios, to cały czas masz być schowany za ramieniem. Pyk, tak, żebym cię nie mógł trafić tak jak przed chwilą. Pyk, bardzo ładnie.
To trzeba uciec.
No, to znaczy nie musisz tam tak wyskakiwać daleko, ale jest pyk i powrót. Pyk i pyk. Wejście w dystans i wyjście z dystansu.
Bardziej męcząca niż te ciężarówki. Ja się chyba tu zapiszę.
Ale z chipsami i piwem się to lepiej ogląda i komentuje, nie?
Zapraszam.
Co ma się zrobić?
Dobrze. Dobrze.
Tak. To, czego nie powiedziałem, to palcami zawsze próbujesz być skierowany w moją stronę. To jest spowodowane tym, że jak będziesz się obracał bokiem, to albo tą nogę będą bardzo mocno i w przykry sposób okopywać, albo będą po nią schodzić i obalać. Nie? Dobrze. Zrobimy sobie teraz prawy. Tak? Tak samo zrobimy go sobie z kroczkami do przodu, bo to jest tak naprawdę w tym wszystkim najprostsze, więc jest lewy kroczek bez ciosu i prawy już z ciosem.
Okej.
Pyk, pyk, tak jest. Pyk, pyk, dobrze. Pyk, pyk, tak jest. Dobrze. Gdzie łokieć miał być przyklejony? Do tułowia. Tak jest.
Ten obydwa?
Tu obydwa najlepiej. I tu?
Ja się boję o wątrobę, kurwa. Zapominam o buzi.
Dobrze.
Ale to jest męczące, to kurwa. W końcu od roku czuję, że trening mam.
Rzucaj rękawice z powrotem, spróbujemy to połączyć teraz. Czyli zrobimy sobie lewy z lewym i prawy z prawym. Pyk, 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 pyk. Lewy i zaraz po tym prawy, tak jest. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Tak.
Po co się schylam?
No właśnie, po co?
Paweł oglądał ten sam program na YouTubie, co ja.
Tak jest. Pyk, pyk. I jeszcze na nogach, żeby było to samo. 1, 2. 1, 2. No powiedzmy. 1, 2. 1, 2.
Jakby mu przydupić w końcu.
Nie ma prawej nogi.
To jest pokowidowe powikłanie. Wow.
No chodź.
Ale mi się ślizgła rękawica, nie trzeba było oddawać.
Pyk, pyk. Pyk, pyk. No prawy.
Ja się boję, żebym kurwa jego nie wcelował w buzię, bo mi odda.
To będzie automat. Pu, pu.
No.
Sorry chłopaki, czasami tak mam.
I w czarnym worku Marta, przywieźliśmy Tomka z treningu. Nie budu.
A podjedziemy na hybrydzie, żeby na elektryku, żeby było cicho i ci tam...
Patrz, ja mam tu dla ciebie takie urządzenie, które da ci zdecydowaną przewagę. Prawie jak pas UFC.
Z całym szacunkiem, ale z moim brzuchem to i tak dzisiaj dużo zrobiłem, kurwa.
Tak. Pyk, tu gościa pozapinamy. Minus tego pasa jest taki, że gościu ma zaznaczone, gdzie chcecie trafić, nie? Bo on ma tutaj takie śliczne, ładne kółeczko.
To ty, ale weź na nim pokaż.
Ale co na nim, co na nim?
Ja mam jutro spotkania, kurwa, biznesowe. Za stary chuj, kurwa, na takie rzeczy.
I zrobimy sobie taki numer. Tu robisz sprawl. Pyk i teraz jednym ruchem próbujesz zbliżyć nogi do opony i jak do martwego ciągu przerzucić ją na drugą stronę.
No i szachmat.
Dobra, gdzie jest ten pas na brzuch? Ale to robię wyrzut od razu? Nie.
No tak, zaczynasz od wyrzutu, potem podchodzisz stopami jak najbliżej i patrzysz w górę, nie? Przy spraulu, tak?
Oho. Oj, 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 oj. Coś mnie nad dupą kuje.
I teraz podskakujesz pod oponę i tutaj jak do martwego ciągu wyrzucasz się do przodu.
Kurwa, coś się wydarzy.
Wszyscy czekają! Aplauz, aplauz, aplauz! Tomek, dawaj! No.
Musisz sobie podejść bliżej i im niżej usiądziesz i będziesz miał bardziej proste plecy, tym lepiej będzie wykonane to ćwiczenie.
Ale urwał. Tak jest.
To nie powinno ci sprawić w zasadzie problemów żadnych. Pyk. I teraz blisko opony, na pełnych.
O!
Pyk, blisko, plecy proste i do góry. Ciach. I jeszcze tylko 15 razy z rzędu w pierwszej serii.
Augmentin. Testosteron nie działa, to mi Augmentin dali. Po takie podskoki czy co?
No. Przerzucasz, robisz sprawl znowu, czyli jest pyk, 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 pyk.
No pokazał ci.
Przynieś ten ręcznik tam, kurde.
No wysyłam sygnał, kurwa.
Długi, krótki, długi, długi, krótki, długi.
Miało być dwa mrugnięcia.
SOS.
O, już coraz gorzej z tym
Uwaga,
I kolejny. Pyk.
Pięknie!
Augmentin.
Nie tylko MMA, ale i strongman.
I zmiana.
Z okłaśnicą ma.
Głowa do góry.
Pyk.
O kurde, to ciężko.
Przy tym przerzucie patrzysz w sufit.
Dobra.
Tak jest. Dobrze.
W sufit patrz.
Dobrze.
A, ale...
Powiedzmy, że mieliśmy ćwiczenie na plecy, troszeczkę było też na nogi. Ciężki czy lekki?
O skurwysyn. Uuu, to nie jestem taki z ulicy, nie?
<laughs> Nie, nie. Raz będę brał zamach nad głową. Leżał z tej strony, przejście po 10 razy.
Ja mam takie pytanie, w której federacji można używać takiego kija? <laughs>
O ile mi wiadomo, to na szczęście.
A ja mam takie pytanie. Którego trenera sobie wybierasz?
Trener Kamil będzie wściekły.
Ale którego powiem? Mniejszy, większy?
Większego.
Większy, no to Tomek do środka, do opony. Nie ufacie nam?
Nie, popatrzymy, jak on to idzie.
I przejście.
Przejście to znaczy?
To znaczy prawa noga z przodu teraz. I pyk. Zmiana nogi, cyk. Zmiana nogi.
Potem wypadnie, to będzie...
No, ale raz prawą go zarzucasz, raz lewą, a nie zawsze prawą.
Na lewą przerzuć stronę.
Nie? Czyli stoisz tak, jest uderzenie.
No i co? No.
Pyk, jest uderzenie.
Aha, dobra.
Bardzo dobrze, Pawle. Bardzo dobrze. Zajeb. Zajeb mu.
Poczekaj, bo ja przerzucić na lewą nie umiem.
Zajeb.
Lewą nie umiem.
Zajeb mu szybciej. Jak nie, to ZUS podniosą. Zajeb.
10.
O kurwa, ty, przegiąłem.
To jest dla ciebie, to wszystko dla ciebie.
Numer jest taki, nie?
No.
Tutaj uderzasz, pyk, tak? Tutaj musisz wymieniać ręce.
No właśnie.
Cyk, zamieniam rękę. Cyk, zamieniam rękę. Cyk, zamieniam rękę.
A, przecież to trzeba było od razu, tak Michał.
Tylko to mi nie wyszło dzisiaj. Zagoiły ci się.
Tak no, to trochę łatwiej.
Zagoiły ci się odciski po tym, po <laughs> cegielni.
Cyk i zmiana.
Na prawo, na prawo, lewa noga do przodu.
Zmiana kurwa no.
O.
I tak o, tak?
No i rękę musisz zmienić, no właśnie.
Tak jest. I zmiana.
Nie na wykład ty, na nacisk.
Ja się na budowę nie nadaję.
Kolejny odcinek dobiega końca. Bardzo dziękuję Michałowi za świetnie poprowadzony trening.
Dziękuję. Też się dobrze bawiłem.
Genialny, naprawdę, rewelacja.
<laughs> Dzięki.
Napiszcie w komentarzu, jak oceniacie formę naszych chacharów.
Pamiętajcie proszę o subskrypcji naszego kanału.
Łapka w górę.
Bo jak nie, to skończycie jak Andrzej. Bez łapek.
Dziękujemy, zapraszam do kolejnego odcinka.
Do zobaczenia.
Siema, hej.
Cześć!
Hej.